Cześć widzowie, na pewno już czekaliście na następny odcinek. No i jest, trochę długo żeście musieli czekać, ale ja te mity musiał własnoręcznie niektóre szukać i to trochę mi zajęło. A to jest już czwarty odcinek mitów i legend, strasznych oczywiście, z GTA Vice City. Pierwszy mit to jest taki, że podobno po przejściu GTA Vice City w jednej z dyskotek w pierwszym mieście pokazuje się taki strój Jasona Voorheesa z filmu 13 Piątek. No, piątek 13, jak kto woli. I jest tam nawet od niego maczeta, sprawdzimy to. Drugi mit to jest taki jeden parking, który trochę nawiedzony. Jak tam postawimy auto, się odwrócimy, to zaraz zniko. W GTA to nic nie ma, nic nie dziwia się, że znikają auta, bo zawsze znikały auta w GTA. Ale nie z takiego blisko, zawsze tak jak blisko stołeś, to nic się nie stało, a tam to normalnie krok stoisz od auta i zniko. I to widzisz normalnie. A tak auta to zawsze znikają, jak jakaś odjadymy daleko. A trzeci mit to jest jeszcze taki, że w intrze, no ten mit to chyba już wszyscy znają, że to jest prawda, że w intrze jest taki koleś powieszony. No i właśnie tego kolesia pokorza wam całego normalnie. I naokoło wszystko tam pokorza, cały ten pokój, co tam był. No ale musicie obejrzeć sobie w ogóle ten filmik tutaj i na końcu to pokorzam. Dobra, najpierw zmierzymy do tego parkingu, kaj auta znikają. Tu policjant. Bierzemy se te auto i znikniemy je. <laughs> To jest chyba tu. Tu jest takie ubranie. I to jest tu. Mapa, mapa, mapa. Na mapie jest to tutaj. Zaraz za naszym głównym domem, zaraz za tym hotelem tutaj to je. I tutaj właśnie to. Tutaj postawimy auto tu. Stawimy tu. A nie, jednak trzeba trochę dalej tu, kaś. No co jest? Chyba źle postawiłem trochę.
Ale ja tak zazwyczaj tu normalnie postawił i znikało. O, widzicie? Znikło. To nie była żadna pauza dano ani nic. Normalnie znikło. Zaraz wam pokażę z innym autem. Te. Stawimy sobie tu tak. Ciekawe, jak tu stana. Ma. O, widzieliście? Się nawet nie musiał obracać. Jeszcze raz spróbujemy z jakimś autem. O, motorek wezmę teraz. Pokażę wam, że to na każdym aucie działa. I nawet na motorku. No jest nawiedzony parking, który żywi się autami, pojazdami i helikopterami nawet. Jak tu wjedziecie helikopterem, to też na pewno zniknie. Dobra, teraz następny mit. Maska i strój Jasona Voorheesa w dyskotece. Na dyskotece, o. Pożyczymy se te auto. Kurde, jaki gnój. To te pożyczymy. To trochę zajmie jazda, więc nagram, jak tam już dojada. No i to jest właśnie ta dyskoteka, na pewno każdy z was ją zna. Tutaj nawet mamy potem taką kasa, jak już przejdziemy całe GTA i to kupimy całą tę dyskoteka. I chyba właśnie jak ją kupimy, ta dyskoteka, to tamte ubranie się pojawi. Ale dokładnie nie wiem, bo na początku GTA na pewno go sam nie ma tego ubrania, bo już sprawdzałem. I na początku GTA jak tam to w ogóle jest tu inna baba. I jak tam wlezymy, to nas strzela shotgunem, a ta nas nie strzela. Dobra. No i jest. Patrzcie, kurde. Mam piła? Nie, baseball. A to bierzemy maczeta. Tutaj jeszcze jest przy okazji, wam pokażę taki zminiaturyzowany statek, na którym zawsze były misje na początku. Tu jest, co tu jeszcze jest? Tu jest jakiś miecz namalowany chyba. Jest tu jeszcze coś podejrzanego. Tu jest chyba tak choby cała ta dyskoteka namalowano. I cygarety jakieś. I teraz się możemy bawić w seryjnego mordercy. Po, los, los. No zawsze trzeba dwa albo trzy razy nich dugnąć z tej maczety, bo za pierwszym nie chcą umierać. Wstawają i dalej tańczą.
Dobra, koniec. Koniec zabawy. Spieprzymy stąd. Teraz jedynie został ino tyn koleś powieszony w intrze. Zaraz wam pokażę te intro. I to zbadamy całe.
Tommy Vercetti.
O, jak widzicie, tam jest ten koleś powieszony, tam na prosto. I oni tu coś gadają. Zapamiętajcie wszystkie szczegóły. Za nimi jest jakiś tam, jakaś gra, jakiś automat. Co tu jeszcze jest? Zdjęcie jakieś tam z kolesiami. Jakieś napisy na ścianie.
Vice City is 24K gold.
Co tam jeszcze jest? Niech się obróci kamera.
Colombians, the Mexicans, hell, even those Cuban refugees are cutting themselves a piece of some nice action.
No, szybciej gadaj.
But it's all drugs, son.
I co tu jeszcze jest?
None of the families will touch that shit.
Jakaś czerwona meblościanka.
Times are changing. The families can't keep their backs turned while our enemies run to a war.
No i takie rzeczy. No i teraz wam powiem, że tutaj do tej izby nie idzie wleźć w zwykłym GTA Vice City, chyba że jest jakiś mod na wlazywanie tutaj, że idzie wleźć. I to się wszystko chyba dzieje w hotelu, tym co my mieszkamy. No a skąd ja to wiem? Bo do GTA San Andreas jest mod, że jest mapa z GTA Vice City, CJ tam przyjeżdża, no i tam idzie wleźć tutaj do tej izby. Za chwilę wam to mogę nawet pokazać. I tam jest wszystko prawie tak samo. No i już jest, tak się właśnie nazywa ten mod, GTA San Vice. I tam właśnie CJ przyjeżdża do Vice City, jest to mod do San Andreas, nie jest to do Vice City. Do San Andreas, włączymy nową grę. Tutaj jak widzicie są nowe obrazki z Vice City. Całe miasto z Vice City jest przerobione do San Andreas, przekonwertowane. Wszystko wygląda normalnie jak Vice City. Trochę lepsza grafika, taka jak San Andreas, ale minimalnie lepsza, bo tam podobne były grafiki. Tutaj tak migo ekran, ale to tak ma być. Bo tak to jest w tym modzie. Tutaj CJ leci samolotem, ale przewinimy to. Gdzie to przewinąć jakoś? I tutaj nie wiem czemu, ale jest koleś z GTA 3.
Yes! God, yes!
To chyba jakaś inna wersja tego modu. Ale zazwyczaj tu jest koleś z GTA Vice City i ze mną tam coś godo. Dobra, przewinąłem to. I jak widzicie, jest to całe Vice City. O, coś mi myszka nie działo. O, już działo, naprawiłem. No i tu jest wszystko z Vice City. O, patrzcie. Tutaj są jedynie nowe rzeczy jakieś dodane przez twórców. Tutaj jakiś napis.
Tutaj jest dyskietka z San Andreas. Tutaj się jakoś tam coś zarejestrowuje czy coś. Widzicie? Quit. To wyłazimy stąd. Z tej rejestracji. I teraz tu uważamy. Co tu mamy? Tutaj jest oczywiście nasz pokój. Tutaj się idzie przeblyc w takie coś. Nawet dobre. Tutaj coś znika, coś jest nie tak, ale to nie moja wina, to tam coś z tym modem. Tutaj był taki posążek GTA Vice City, ale nie ma go. A tak to reszta wszystko chyba to samo. Jedynie ten plakat mi się zdaje jest inkszy. Tej kolej z GTA 3, a zawsze tu coś innego chyba było. Ale dobra, to nas nie obchodzi. Idziemy tu. I tu jest właśnie takie coś. I właśnie widzicie, tutaj na tym stołku siedział ten grubas. Za nim był ten automat, tu jest ten automat. Tu było to czerwone. Stąd z tej strony jakoś tak szła kelnerka. Tu tak jakoś tak była kamera, tak na dół, o tak. O, i tu jest ten koleś, co wisi, widzicie? Akurat tak jest kamera. No, że było wszędzie trochę ciemniejsze tekstury, albo po prostu przez to, że jest jasno teraz. Jak widzicie, tu jest ten koleś powieszony. Coś tam źle zrobił w mafii, go powiesili. Nie jest to prawdziwy człowiek, nie idzie do niego strzelać, jest to w ogóle taka jedna tekstura, tak jak te mięsa. Nie wiem, czy te mięsa raczej nie są z ludzi, ale nie wiem. Nie jestem pewny. No i przypomniała mi się taka jedna scena z teksańskiej masakry 3D. Tam właśnie takie coś było, zaraz wam to pokażę. Jednak to nie wszystko, został nam do sprawdzenia jeszcze jeden mit, a mianowicie topielec. Przysłał mi go użytkownik Igor13A i wygląda to tak, że jest to jakiś koleś ciepnięty do wody i ma jeszcze nogi w betonie i tam to wszystko widać. Tutaj wam teraz pokazuję kawałek. Tutaj macie autora napisanego. Widzicie, tak to jakoś wygląda. Jadymy to obejrzeć. Dobra. Wiem, że na mapie się to znajduje tutaj, obok tego domu, czyli tam muszę jechać. No to jak tam dojada, to włączę nagrywanie.
Dobra, już się tu dostałem. I to jakaś będzie tutaj, niestety nie mamy łódki. O, tam jedzie jakiś ponton, a ja tu zauważyłem, że chyba widać tego topielca. Zaraz to sprawdzimy. I oczywiście jest! Słabo go widzicie. Musicie dać na cały ekran, ale zaraz postaram się tu załatwić jakąś łódkę i tam dojechać. A jak nie, to w najgorszym razie wezmę auto i wpiszę kod, żeby auto umiało pływać. Albo po prostu znajdę tu jakaś łódkę. Dobra, musiałem wpisać dwa kody, jeden na to, żeby auto umiało jeździć na wodzie, a drugi na to, żeby umiało latać, bo muszę przelecieć tam, przefrunąć ten kawałek tu. O, bo inaczej się tam nie dostanę, nie wiem, jaka jest tu łódka. Bych musiał kaś tam jechać na drugi koniec, a nie było żadnego kodu na łódka. No i muszę tam jechać jakoś autem, ale idzie tam normalnie dojechać łódką i te kody nic nie wpływają na to, czy ten topielec sam je, czy nie. Normalnie tam jest bez kodów ten topielec. To tam jadymy. Jest. Podjeżdżamy se. No jest. Tutaj. Widać go, ale lepiej by sobie załatwić, kurde, ta łódka. Była tu koś. Może ta. Spróbuję ją załatwić. A, odlatuje. O nie. To tamto. O tak. O kurde. Ale szczęście. Akurat na łódkę żech wleciał.
And this is Vice City Public Radio. We hope you're enjoying the show as much as you're about to enjoy listening to me and Jonathan Freeloader.
No i dobrze, i o to chodzi.
Hello, everybody.
Hi, Jonathan. How are you?
Heartbroken, Michelle.
Tak więc mogę zaraz powiedzieć, że ten mit istnieje z tym topielcem. No i widać, że jakoś mafia go tu musiała wciepnąć. Ma nogi w betonie. I chce się tak oby ratować, ale już niestety nie jest uratowany. Zginął tam. No i istnieją też plotki, że niby jest więcej tych topielców. Może naprawdę jest więcej, jakaś jeszcze, może jakaś indziej są.
Exactly like me. The radio is much more important than food. I've overpaid mine not to let them go bad.
Ale nie wiem, ja na razie znalazłem tu jednego. Ale raczej nie znalazłem, no. No, po prostu dowiedziałem się, że tu jest jeden.
No i po prostu sprawdziłem to i naprawdę jest tu. No a nie wiem, jakie są inne jeszcze. Dobra, reszta wam dopowie Carl Johnson z GTA San Andreas. No i to na tyle, widzowie. Żegnam was. Jak znajdziecie jeszcze jakieś straszne mity w GTA Vice City, to mi je podeślijcie tam w komentarzach albo na prywatnej wiadomości. Ja je odczytam i sprawdzę. Jak na razie nie mam żadnego pomysłu na następny odcinek i nie wiem, czy w ogóle będzie następny, więc to może być ostatni, ale może jeszcze coś znajdzie się strasznego oczywiście, bo nie chcę jakichś tam mitów, że jakaś tam idzie stanąć na palma i coś tam robić. Takie coś mnie nie obchodzi, mnie obchodzą jakieś straszniejsze mity. Jak jeszcze coś znajdę, albo wy znajdziecie i dacie znać, to następny odcinek się jeszcze pojawi. Ale jak nic już nie znajdziemy, no to ostatni odcinek to je ten. Więc na razie. Aha, i jeszcze jedno. Te UFO, które było zawsze po intrze, na którym były napisane tam napisy, zdjęcie z UFem lecącym nad Vice City, to jedno tak do klimatu, to z modyfikacji.